Hejka wam wszystkim w dzisiejszym filmiku, tutaj jest Renia, a tam leży Karolina. Karolina, pomachaj. Karolina po prostu jest po 18 <laughs> i jeszcze leczy kaca, więc nie pokażę się w dzisiejszym filmiku. Ale nadszedł ten czas, kiedy postanowiłam wreszcie założyć skrytkę pocztową, a bardziej przegródkę i możecie w końcu do mnie wysyłać różne rzeczy, jakie wysłać zawsze chcieliście. Czyli możecie wysyłać na przykład kartki świąteczne, albo listy, albo coś, co znajdziecie fajnego, albo jak coś fajnego narysujecie. I od dzisiaj, jak będziecie coś fajnego wysyłać,
Wódkę!
albo wódkę, <laughs> i jak będziecie coś po prostu wysyłać, to będę robiła co jakiś czas taki filmik, na którym będę pokazywała to, co dostałam, jeżeli coś fajnego przyjdzie, a na pewno coś fajnego przyjdzie, ponieważ dużo osób już chciało coś mi fajnego wysłać, ale nie miałam jeszcze po prostu takiej możliwości. Dlatego w opisie filmiku, a nawet tutaj teraz, widzicie adres, na który możecie wysyłać co tylko chcecie, także ja czekam na paczuszki od Was i do zobaczenia w przyszłym filmiku, a to był taki krótki filmiczek. Cześć, na razie, pa!